To ja i mój JJ jedziemy, że hej, hej. Cześć, witam was bardzo serdecznie i w kolejnym odcinku. Witam was w kolejnym odcinku, a w tamtym odcinku, jeżeli ktoś oglądał, to nie zwracajcie uwagi, że pomyliło mi się coś ze żniwiarką. Myślałem, że będzie napisany kombajn, jednak nie. No ale po żmudnych pracach w końcu dorobiłem się kombajnu. Wiecie co, coś zobaczyłem ciekawego i chciałbym tu sobie tylko jeszcze raz wjechać do wody. Bo mam wrażenie, że... Serio? Koła się robią mokre? Patrzcie, ale bajer. Tego w farmingu nie ma. <laughs> Nie, bardzo fajna, fajna sprawa, że się chwilowo robią takie one świecące. Dobra. To są pierwsze sianokosy. Jedziemy skosić nasze pole, bo mamy te zboża już dosyć, dosyć długo. Całe szczęście, że ono jeszcze nie uschło. Tutaj mamy gnojowicę. I najpierw zabierzemy się za rzepak. Chyba jak wjadę, to uszkodzę sobie zboże, tak? No, odrobinkę uszkodziłem, ale to nie jest jakiś wielki problem. Będziemy musieli też chyba tutaj odnowić nasz silos. Czy ja go już naprawiłem? Tak, naprawiłem go, żeby w ogóle tutaj coś mogło wejść. W porządku. No dobra, to co? Zaczynamy tutaj pierwsze żniwa na naszym tutaj gospodarstwie. I zobaczymy, jak to będzie nam szło. No i lecimy. Elegancko. Troszkę nasza żniwiarka wygląda jak wygląda. Wygląda jak gówno, ale działa, działa. Zbiera rzepak, zbiera. Elegancko. Już mamy prawie że pół tony. Będę chyba tam sporo razy jeździł, bo jest 37% już zapełniona. Przyczepę mam gdzieś, nie chcę mi się po nią jechać, więc po prostu będziemy jeździć chyba sobie do silosu. W każdym bądź razie, no musimy na pewno tutaj wszystko skosić, ładnie tutaj cały rzepak zebrać. I jeżeli będzie kilka ton, no to z pewnością pojedziemy to sprzedać, tylko teraz tak, nie wiem ile ta przyczepa, którą chyba już mam, albo dopiero którą zdobędę, ma pojemności. No mam nadzieję, że nie trzeba będzie jeździć 15 razy, żeby to wszystko tutaj zebrać. No powiem wam, że sporo będę miał jeżdżenia tutaj tą żniwiarką naszą. Ale to nic, najważniejsze są sianokosy, że mogę już zbierać plony. To jest bardzo fajna wiadomość.
Czekajcie, bo muszę go podnieść, header. Tak, niech on tam sobie nie chodzi. O, dobra, podjedźmy sobie tutaj do naszego silosu. I spójrzmy. Dobra, elegancko. No to wysypuj, koleżko. Wysypuję szybciutko, więc to nie będzie jakaś wielka tutaj filozofia, nie będzie jakaś, wiesz, wielka męka. Powiem wam, że tak długo czekałem na ten kombajn, na tą żniwiarkę, ściniarkę, czy jakkolwiek to się tam nazywa, że aż chce mi się tutaj kosić. Naprawdę, chce mi się to kosić, bo bardzo lubię kosić. Kurde, muszę dać tempomat. O, właśnie o to chodzi. Na tempomacie leci jak się chce. Zupełnie inne rozwiązanie niż w farmingu, bo w farmingu sobie mogę jechać. W sumie też jest to ograniczone, tylko tam mogę sobie tempomat zmienić na dowolną prędkość. Tutaj tego nie ma, ale no gra nie przykłada się tylko na jednej rzeczy, bo w farmingu jest duży nacisk oczywiście na uprawę, prawda? A tu można mieć wszystko i nic, że tak powiem. Trochę tutaj pracy będziemy mieli do wykonania. Kurde, wycofać tutaj. Ale ze mnie kierowca bombowca. Przydałby się też nam jakiś tutaj pracownik, naprawdę. Szkoda, że nie mogę wynająć. Mógłby się pojawić już jakiś, który będzie pytał o pracę, no bo spójrzmy, my już jesteśmy doświadczonym rolnikiem tutaj. Mamy odnowiony dom, mamy odnowioną szklarnię, mamy ładny kurnik, jajka już tam się robią, pomidory nam tutaj rosną, mamy trochę sprzętu, dzięki któremu możemy wykonywać inne zadania, więc tak to dosyć ciekawie już tutaj to się wszystko zapowiada. Jak będzie sąsiad potrzebował sianokosów lub żebyśmy mu zaorali pole, też to nie jest jakiś problem. Też jakaś dodatkowa gotóweczka. Nie wiem, czy to będzie jakoś super opłacalne, ale może właśnie dzięki temu odblokujemy inne możliwości z gry, choćby zatrudnienie pracownika. Mam taką nadzieję. Wow, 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 szalony ty. Szalony. Oj, to nie ten klawisz. Dobra, lecimy jak dzikus. Tutaj sobie kawałek żarłem. Więc zaczniemy znowu tutaj. Nie będę cofał, bo nie ma sensu. Zobaczymy 25%. Może sobie znowu dookoła objedziemy jak wcześniej. Rysowanie trochę mnie wkurza, bo widzicie, jest trochę rysowanie takie za małe. Zaraz zobaczymy, czy mogę zmienić. Pole widzenia. O.
Zmieniłem czy nie zapisałem? Nie, no jest. Muzyka w tle, zdarzenie. Dobra, jest okej. Nie ma co tutaj jęczeć. Lecimy dalej na tempomacie. Jest takie trochę słabe to rysowanie, ale dobra. Już się tam nie czepiajmy. Wiadomo, że grafika mogłaby być 100 razy lepsza, ale to też chodzi o fabułę, prawda? Fabuła jak na razie mi się podoba, gra mi się bardzo tutaj wkręciła. 96, okej. Dobra, no i znowu musimy ruszyć tam. Przydałaby się naprawdę ta właśnie przyczepa, ale wydaje mi się, że ja jeszcze jej nie mam. Zaraz zerknę sobie tutaj, niech już się ładnie wysypuje, a ja sobie w tym czasie zerknę i zobaczę, czy tą przyczepę zdobyłem, czy zdobyłem inne narzędzia. Dobra, co my tu mamy? Przyczepa na belę, maszyna do nawożenia. Tu jest prasa kostkująca, tu jest siewnik, przyczepa na zboże, tak, więc musielibyśmy tutaj prawdopodobnie coś mu wyremontować, ale to nie jest teraz czas na to. Teraz mamy sianokosy i w tym odcinku się tylko i wyłącznie tym zajmiemy. Dużo nam już nie zostało tak naprawdę, więc nie ma to jakiejś wielkiej tragedii. Pyk. Zaraz opuszczamy, uruchamiamy i tempomat. I jedziemy dalej. O kurde, ale ładny widoczek. <laughs> Ale patrzcie na licznik, ja pierdolę, on jest z tego, z klocków Lego zrobiony, czy co? W sumie nie będę się czepiał, no ale trochę topornie. A kierownica to ja nie wiem. Co, ktoś głodny był, czy coś, że mu obgryzał? Opierdalał jak kolbę kukurydzy. <clears throat> Dobra, Piotruś, nie czepiajmy się. Tu chodzi o fabułę. Fabułę, o fabułę, ale grafika też mogła być lepsza. Nie, no jest spoko, dobra. Jak tracę część plonów, koleżko, jak ja te plony, po których właśnie tak cisnę szybciutko, one już są dawno zebrane. Nie ucz rolnika tutaj, wiesz, zboże kosić. Rzepak. Okej. Zaraz zmienimy kamerę.
97, no to jeszcze trochę mogę wziąć. Tak, już jest ok. Dobra. Może sobie wycofajmy troszkę w ten sposób, żeby gdzieś tutaj starać się go nie uszkodzić. Ale powiem wam szczerze, że ja rozumiem, że to jest gospodarstwo odziedziczone, ale ja pierwszy raz widzę takie maszyny, przecież on jest gorszy niż bizon. Starszy na pewno niż bizon, bo gorszy to może nie, no. Wydajność jakąś swoją ma, robotę swoją robi. Chyba że nie mieli licencji po prostu na bizona. Ale ładnie chodzi. Teraz może zaczniemy sobie od tej strony. Jest opuszczony, jest. Zaraz, kurde, nie ta literka. Nie ten klawisz, panie. Panie Piotrze. <laughs> Powiem wam, że on wygląda trochę jak pociąg, a bym jeszcze chętnie tutaj pocisnął za sprzęgło i za tę taką linę i ciuch, ciuch. Jesteśmy na miejscu. Okej. Teraz sobie może wycofamy. I zbierzemy tutaj to pozostałości. Zaraz, zaraz, bo ten pomat, bo przyzwyczajenia tutaj sobie wciskam. Dobra. Ciśniemy jak szalony. Jak szalony dzikus. O, już w sumie nie ma sensu też tutaj czekać do końca, bo sobie po prostu poczekam, wyładuję. W tym czasie się napiję wody i zaraz wracam. Och, jest moc! O Jezu! Ale co się dziwicie, oglądacie odcinek z Wieśniakolandii, więc tutaj będą bekania, będą pierdy.
I inne takie elementy. To są efekty specjalne, że tak powiem. Tak więc powinniście tutaj cieszyć się z takich <laughs> efektów specjalnych. To jest, wiecie, Dolby Surround. Właśnie miałem sobie tutaj zrobić, o, w ten sposób. Ładnie, elegancko. Lecimy. No źle to nie wygląda, już tak tragedii nie ma. Dobra, patrzmy na co innego, nie skupiamy się na kierownicy, gałce i innych rzeczach obgryzionych przez lata tutaj pracy. Okej. Nie, dobra, róbmy dokładnie. Wiem, że chcesz szybko, ale nie ma co się tutaj śpieszyć, bo jak człowiek się śpieszy, to się diabeł cieszy. Kiedyś mnie tak nauczono takim powiedzeniem. Tylko wiesz, jak się diabeł może cieszyć, jak ja jestem diabłem? Szatanem tutaj rolnictwa. Ile jeszcze? No, zaraz będzie zapełniony. Nie, no koniecznie trzeba kupić jakiś kombajn, jeżeli mamy naprawdę tutaj coś jeszcze więcej tutaj z tym robić, bo jeżeli będzie pracownik i będę miał kasę, to mogę kupić innego, mogę kupić inny kombajn. Bo wtedy on może coś tam robić, bo szczerze ja wolę zająć się tutaj innymi uprawami. Mam już te pola, na razie będę z nich korzystał, będę chciał je tutaj znowu zasiać, żeby jakieś pieniążki znowu mieć. Przy okazji sprawdźmy, ile mamy już rzepaku. Wow! 7 ton! A ile kosztuje rzepak? Rzepak możemy sprzedać tutaj. Rzepak kosztuje 1000. To 7000 euro. No to też dosyć ciekawie. Na jajkach mamy 9 euro. Na 10 to jest 90. No tam mamy 50 jajek praktycznie mamy, nie? Jakbyśmy je ugotowali, to 500 euro. No to jednak na zbożach też się bardzo opłaca. No to dlatego będziemy tak robić. No, chcę odbudować to gospodarstwo naprawdę tak, żeby mucha nie siadała i nie srała nam na nową elewację, na nowy dach. Chcę postawić dachówki, ale to wszystko już niebawem. Dobra, na razie to musimy sobie po prostu ogarnąć. Ładnie, pięknie tutaj wszystko skosić.
Dobra, tutaj sobie wycofajmy, ładnie skręcimy i jedziemy. Tak trochę właśnie na tym tempomacie. Widzicie, on nagle wyrywa i trzeba szybko się tutaj ogarnąć. <laughs> Zara będzie pełna, no oczywiście, już jest pełna. Kawałek tylko dokończymy. No, dobra, jest. Nie jest, nie ma tragedii. Mam nadzieję, że się wyrobimy jeszcze, żeby w jednym odcinku sobie zrobić sianokosy. Oczywiście te drugie pole to ja sobie tam ogarnę w międzyczasie, poza odcinkiem. Nie chcę tutaj też zamulać, bo no chyba, że bardzo lubicie sianokosy. To wtedy wiecie, wtedy jest spoko. No i oczywiście, że lubicie moją gadkę, mój piękny głosik, moje piękne sylaby i inne, kurde, moje efekty specjalne. Dobra, jedziemy dalej. Nie biorę więcej tej kofeiny już. Nie, ja po prostu tak mam, wiecie, za dużo mam styków tutaj i tak się tutaj dzieje, że wyglądam trochę tak obgryziony jak ten kombajn. Fajnie jest jakby te dźwięki, o właśnie, może są jakieś mody na dźwięki, właśnie, może są mody na Farmer Dynasty, ty! Dopiero o tym pomyślałem, więc poszukam modów, jeżeli będą jakieś ciekawe, to z pewnością coś tutaj ogarniemy. Na razie one mi nie są potrzebne. Na razie chcę kosić tutaj ten cały rzepaczek. 9000 euro za tonę, ja mam ich 7, może ich będę miał 10. Tak więc będzie 9000, to 10 razy musiałbym to pole ogarnąć, żeby nazbierać na jakiś ciągnik. Kurde, nie jest tak źle, bo tutaj pole ze dwa razy, na przykład jedno i drugie. Jedno i drugie. A nie, zaraz, zaraz, zaraz. Tutaj jest dobra, bo nie widziałem. Jedno i drugie pole, plus jakieś tutaj jajka, pomidorki. I byłoby to całkiem, całkiem fajne rozwiązanie, żeby szybko zarobić tą kaskę. Oczywiście kasę też można zarobić w inny sposób, znaczy zarobić, można sobie ją dodać, ale to jest materiał na inny odcinek. Oczywiście też go zrobię dla wszystkich zainteresowanych. Jednak ja mogę wam powiedzieć szczerze, że dodałem sobie kasę wcześniej, ale usunąłem tego save'a. To znaczy usunąłem, nie gram w tego save'a, bo Ta gra straciła sens i powiem wam, że nawet sami w chwili obecnej, jeżeli oglądacie każdy odcinek, to widzicie, że tą kasę jednak dosyć szybko można zdobyć i nie trzeba aż tak się bardzo poświęcić, ale jest o wiele, wiele większa satysfakcja z gry. O, tu mogę sobie tego dać, stracha na wróble. To może później kupimy. Będziemy sobie go tu ładnie omijać, pole będzie ładnie wyglądać. Okej. Co nam tu zostało jeszcze? 8% rzepaka, gotowe do zbioru 8%, po zbiorach 91%. No czekajcie, no to już niewiele nam zostało tak naprawdę. Jeszcze chyba ze dwa kursy i chyba będzie... Tak, ten kurs wysypiemy i weźmiemy chyba raz jeszcze pojedziemy i będzie gicior. Jedźmy jak najbliżej, żeby to zrobić tamto już też w jednym kursie. Jak kawałek zostawimy, to nic się przecież nie dzieje. Ile zostało? 90. No i tak będę musiał wysypać, i tak będę musiał wysypać. 93. 98, dobra. Ile na wstecznym jedziemy? Nie, no to jest przecież to jest demon prędkości po prostu. Patrz, 24 na tym. 24 na wstecznym. Wow, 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 hamuj, panie kolego, pan pijany? No, odrobinę. Odrobinę. Dobra, podjedźmy. Nie, powiem wam tak troszkę graficznie to szkoda, że ta gra nie jest lepsza. Właśnie takie wysypywanie naprawdę i jeszcze te sterowanie, gdyby było takie, wiecie, troszkę jeszcze lepsze i nie byłoby takiej o patologii to jest z tym ekranem, że lekko dotknę, ona nie wiadomo coś tam dzieje, to o wiele, wiele naprawdę lepiej by się grało w tą grę i mógłbym powiedzieć, że no taka pozycja dosyć wysoki, wiecie, dosyć wysoko się by plasowała. Z tego co wiem, to i tak bardzo dużo osób ją lubi, bo no wiecie, jest fabuła, są jakieś efekty takiego typu jak interakcja z ludźmi. Bardzo fajne jest to, że jednak, żeby rozwinąć swoje gospodarstwo i chcę mieć zbiory na przykład, no to pomaganie ludziom, no bo patrzcie, zanim ja bym zbierał na kombajn, no to sporo, sporo czasu by minęło, więc to naprawdę taka dosyć fajna, fajna opcja. To już sobie zostawimy, jeszcze tylko kawałek tutaj zabierzemy i zobaczymy, ile my żeśmy nazbierali tego tutaj rzepaku. Dobra. I możemy sobie tutaj zwolnić już. Ładnie podjechać.
I wysypać nasz tutaj cały dobytek. Dobra, gdzie teraz go postawić? Gdzie postawić ten kombajn na razie? Tutaj mamy ciągnik, kombajn jest dosyć duży, to może go po prostu postawimy sobie tutaj do naszej stodoły. Stodoła ma dach zrobiony, więc będzie gicior. Otwórz. Ole, brama mi strzeliła, właśnie. Czy ja mogę to zabrać? Mogę to zabrać. Więc weźmy sobie nasz ciągnik. Wow, ale szalony dzikus. Zmieścimy się na spokojnie. To jest do koszenia trawy, tak mi się wydaje. Dziadek wiele sprzętów tutaj niestety nie miał. Dobra. Ja sobie... Dobra, wyjadę w sumie tutaj tym traktorem. Z tym urządzeniem. Postawimy sobie na razie może je tutaj. Niech sobie stoi. Ja chcę, żeby nasz kombajn tutaj był schowany. Jeszcze i tak będziemy musieli któregoś dnia podjechać tam po header do kukurydzy. Na razie nie przymierzam się do kukurydzy, ale zobaczymy, co będzie w późniejszym czasie. Trochę źle podjechałem, dobra, tutaj ładnie, o. Dobra. Sądzę, że może tutaj on sobie stać. Niech sobie stoi. Naprawiono garaż? Jaki garaż? Kiedy garaż ja naprawiałem? To to jest garaż? Może i garaż. Garażem zajmiemy się oczywiście w innym odcinku. Co prawda, może dlatego dostałem, że zrobiłem dach i zaparkowałem coś tutaj. Ale zaraz zobaczmy, bo to jest tak. Co my tu mamy? To jest magazyn słomy. Tak. Tutaj mamy tak, to jest skład, nasiona i tak dalej. Magazyn to jest zboża jednocześnie. A, tutaj jest zboże. Tutaj można trzymać alternatywę wobec silosu, możesz magazynować inne zboża. A. No tak, bo w silosie mogę mieć jeden magazyn, jedno zboże i tak samo tutaj. Tu sobie wjeżdżam i sypię. Też dosyć spoko. Tu jest zbiornik paliwa, tu jest strefa rozładunkowa, a to tutaj. Okej, co tutaj mamy? Tutaj chyba jest tylko taka właśnie normalna rzecz. Tutaj wiadomo chatka. Tutaj jest obora, tam jest kurnik, to już znamy. No dobra.
W porządku. Więc to byłoby na tyle z odcinka Sianokosów. Ja już się z wami żegnam. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, ewentualnie subskrypcji, jeżeli chcecie więcej. No i koniecznie zostawcie komentarz. Komentarze się bardzo przydają do zasięgów. Ja już się z wami żegnam. Trzymajcie się, wieśniaki. Cześć!